Cześć, mam na imię Michał i jestem ratownikiem medycznym. Dzisiaj opowiem Wam o najważniejszym pasażerze, jakim jest apteczka. Zanim skręcimy we właściwym kierunku, podpowiem, że kilka ciekawych materiałów mamy już za sobą, więc jeśli jesteście nowi, zajrzyjcie tutaj. Ok, a teraz spróbujmy zapakować kawałek apteki do naszego auta. Gotowi? Dzięki opracowaniu Wypadki drogowe w Polsce w 2019 roku Komendy Głównej Policji wiemy, że w samym 2019 roku zgłoszono w Polsce aż 30 288 wypadków drogowych, w wyniku których rannych zostało 35 477 osób, zaś 2909 zginęło. Te liczby są przytłaczające. A prawda jest jednak taka, że jest to najlepszy wynik w rankingu drogowym od kilku lat. Co to dokładnie oznacza? Z każdym rokiem mamy większą świadomość na drodze i jeździmy coraz bezpieczniej. Nie zmienia to jednak faktu, że nadal co 20 minut dochodzi w Polsce do wypadku. Dlatego zanim złapiesz za kierownicę, złap kilka rzeczy, które pewnego dnia mogą uratować komuś życie. Nie tylko osobom zupełnie dla Ciebie obcym, ale również Twoim bliskim. Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami w Polsce apteczka nie należy do obowiązkowego wyposażenia każdego samochodu. Na pewno powinna się ona znaleźć w takich pojazdach jak autobusy, taksówki, samochody ciężarowe, przewożące osoby oraz w samochodach do nauki jazdy i egzaminowania. Zatem, jako kierowca prywatnego samochodu nie masz obowiązku posiadania apteczki w swoim aucie. Masz jednak inny, bardzo ważny obowiązek. Obowiązek udzielania pierwszej pomocy. Właściwie gotowy zestaw opatrunków kupicie niemal wszędzie. Na stacji benzynowej, w sklepie medycznym, w aptece, no i oczywiście przez internet. Uwierzcie mi, że tego typu komplety warto dodatkowo doposażyć, by być przygotowanym na każdą ewentualność. Jak to zrobić? Jest jedna właściwa droga. Zrób to sam. Skompletuj swoją apteczkę jak świadomy kierowca, który wie, że na drodze może wydarzyć się wypadek i każdy w stresie, szoku czy przerażeniu zapomnieć, co należy zrobić. Dlatego trzeba mieć w apteczce papierową instrukcję pierwszej pomocy. Możecie ją zupełnie za darmo pobrać i wydrukować ze strony Fundacji ZIKO dla Zdrowia. Link macie w opisie. Ale również bez problemu możecie ją kupić w sklepie medycznym czy przez internet. Niezbędnym elementem apteczki samochodowej są rękawiczki ochronne. Jest to podstawowe narzędzie ochronne, które powinno być zawsze pod ręką. A jak już mowa o ochronie, dorzućcie jeszcze na wszelki wypadek kilka maseczek ochronnych i pamiętajcie, one służą do zasłaniania waszego nosa i ust, nie brody. Może zdarzyć się wiele sytuacji, w których istnieje spore prawdopodobieństwo poważnego skaleczenia, dlatego podstawowym elementem apteczki w aucie są bandaże, wodoodporne plastry różnych wielkości oraz środek do dezynfekcji ran. W poważnym wypadku nie trudno o złamaną nogę lub rękę, dlatego jałowy opatrunek oraz opaski elastyczne i opatrunki będą niezbędne, jeśli znajdzie się potrzeba unieruchomienia kończyny.
Pasy są ważnym elementem zabezpieczającym, lecz w niektórych sytuacjach trzeba je przeciąć, by wydostać pasażera. Czas może być tutaj elementem naprawdę kluczowym, dlatego tak ważne jest, by w swojej apteczce mieć również nożyczki. Oczywiście to proste narzędzie przyda się również do przecięcia plastra czy dopasowania odpowiedniego opatrunku. Koc ratunkowy to element zawsze przydatny, bo termiczny komfort ofiary wypadku w momencie oczekiwania na przyjazd służb ratunkowych może być czynnikiem decydującym o jego przeżyciu. Może się zdarzyć, że będziesz mieć do czynienia z osobą, u której doszło do zatrzymania pracy serca. Podczas rozmowy telefonicznej z dyspozytorem pogotowia ratunkowego otrzymasz instrukcję wykonywania resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Przydadzą się wówczas rękawiczki, ale również ustnik do wykonywania sztucznego oddychania metodą usta-usta. I tu przy okazji przypomnę 30 uciśnięć klatki piersiowej na dwa ewentualne wdechy ratunkowe. A teraz najważniejsze. Jeśli wszystko, co powiedziałem, macie już w swoim bagażniku, to nadal żadna z tych rzeczy może Wam się nie przydać. Bagażnik to miejsce często niedostępne dla poszkodowanych w wypadkach. Dlatego tak ważnym jest przechowywanie apteczki w zasięgu ręki. Pamiętajcie o tym. Właśnie skompletowaliśmy najważniejszy zestaw w podróży. Teraz wystarczy raz wprowadzić plan w życie, by ruszać zawsze przygotowanym. A może uważacie, że jest jeszcze jakaś rzecz, którą warto dodać do naszej listy? Jeśli tak, napiszcie o niej w komentarzu. A, i jeszcze jedna ważna sprawa. Wyjeżdżając za granicę, pamiętajcie, że niektóre kraje wymagają posiadania apteczki samochodowej. Obowiązek jej posiadania mają kierowcy wszystkich pojazdów w Belgii, Niemczech, Hiszpanii, Portugalii, Austrii, Chorwacji, Holandii, Szwecji, Wielkiej Brytanii, Estonii, Czechach, Francji, Litwie oraz Słowacji. Brak apteczki lub niezgodne z przepisami jej wyposażenie skutkuje tam wysokimi mandatami. Dlatego przed każdym wyjazdem warto sprawdzić, czy kraj, do którego się wybieramy, wymaga posiadania apteczki i co dokładnie powinno się w niej znaleźć. I to wszystko. Trzymajcie się i widzimy się na następnych postojach, gdzie pogadamy sobie o apteczkach, które warto mieć przy sobie w podróży oraz o tych, które powinny być w naszych domach czy w pracy. Pamiętajcie, że film powstał dzięki Fundacji ZIKO dla Zdrowia, dla której Wy możecie zrobić coś dobrego. Oto jej KRS 0000 618 913. Wpłaćcie swój 1%, a my stworzymy dla Was jeszcze więcej wartościowego materiału. Pamiętajcie też o subskrypcji, by być na bieżąco. Widzimy się niedługo. Szerokiej drogi.